Cześć, tutaj Aneta. Bardzo nam się nudziło w święta, więc postanowiliśmy, będąc w Belgii, mieszkając tu już 1,5 roku, sprawdzić, jak właściwie wyglądają święta i okres noworoczny w całej Belgii. Wpadliśmy na pomysł, żeby nagrać w 10 dni od dzisiaj, od Bożego Narodzenia 2020 do 3 stycznia, czyli cały ten świąteczny weekend. 10 filmików z różnych miejsc w okolicy. Jesteśmy nad morzem, na środku w Ostendzie, w tej chwili na przedmieściach Ostendy. I zrobimy takich kilka filmików, które pokażą, jak wygląda tutaj święta, jak wyglądają światełka. Szukamy po prostu klimatu. Teraz jestem na przedmieściu Ostendy, miasta, w którym mieszkamy na wybrzeżu, gdzie mieszka ponad 70 tysięcy mieszkańców. Dlaczego na przedmieściach? Ponieważ w centrum, tam gdzie zaraz się udamy, i na wybrzeżu trzeba nosić maski, więc tak długo zastanawiając się, czyli 5 minut, stwierdziliśmy, że przyjedziemy pod taki dom, który jest bardzo fajnie oświetlony na przedmieściach Ostendy, w zasadzie to Bredene, i nagramy taki wstęp, a w następnych filmikach pojedziemy jutro do Brugi, do miasta UNESCO, pojedziemy też przez całe wybrzeże od Knokke-Heist aż do De Panne. Jeśli się uda, bo ponoć jest zamknięta granica, ale to różnie może być, to ja spróbuję przejechać do Cadzand i do Sluis w Holandii, a także z Jackiem spróbujemy pojechać też w drugą stronę do Dunkierki we Francji, czyli tak na takiej przestrzeni 70 kilometrów. Za nami jest jeden z domów, który ciągle mijam, jak jadę do pracy, który przyciąga moją uwagę tym, że właśnie jest bardzo ładnie ubrany i no, jest to chyba jedyny taki dom w okolicy, który jest aż tak oświetlony i aż tak do nas mruga światełkami. Okej, także ruszamy do centrum Ostendy. Zapraszam. Jedziemy właśnie w kierunku centrum Ostendy, w kierunku Starego Miasta, jedną z głównych alei, i pojawi się za chwilę coraz więcej świateł. Tych właśnie światełek, których szukamy. Będziemy szukać też ludzi. Ja tutaj byłam równo rok temu, 25 grudnia, wieczorem na spacerze. Było pusto. W tym roku jest jeszcze <laughs> bardziej pusto. Wtedy było po prostu zimno i święta i byłam trochę za późno. Zobaczcie, dojeżdżamy do ronda, z którego przepięknie prezentuje się, oprócz tego, że fontanna działa i nie jest wszystko wyłączone, tak jak w Polsce, bo po prostu tutaj nie ma mrozu. Przed nami widać przepięknie oświetlony statek, Mercator. Jest to statek, który jest znany jako symbol Zaraz tam podjedziemy. Jako symbol miasta Ostendy. Ostendę jest największym miastem na wybrzeżu belgijskim. Całe wybrzeże to niecałe 70 km i pośrodku znajduje się miejsce, w którym teraz jesteśmy. Zaraz podjedziemy sobie tutaj pod marinę, pod port. Pierwszy raz jak wjechaliśmy do Ostendy jakieś półtora roku temu, to myśleliśmy, że ten statek tutaj po prostu przypłynął i zacumował. Ale ten statek okazało się, że tutaj stoi i gdy wgłębiliśmy bardziej się w historię miasta, okazało się, że jest to statek, który obecnie stoi tu aż od 1965 roku. Zaraz muszę popatrzeć, żeby mnie tramwaj nie pacnął, bo z tramwajami to jest tak, że jak jedzie. Pokaż, Jacek, ten Mercatora, bo to jest główna atrakcja. Ja spróbuję tu gdzieś stanąć. No, tutaj mamy właśnie statki, te jachty, słów mi brakuje, jak chcę coś zrobić raz i nie powtarzać się 17 razy. A niektóre nawet są świątecznie oświetlone, tak jak w Brugi, gdzie będziemy jutro. Staniemy sobie tutaj. Widzimy teraz widok na nocną marinę w Oostende i tutaj właśnie oprócz kilku oświetlonych jachtów w świątecznym klimacie widzimy właśnie cały ten statek. Ten statek to Mercator. Okręt zbudowano w Szkocji w 1932 roku. Muszę sobie gimbala kupić i w ogóle trochę profesjonalniej zacząć, ale jeszcze dzisiaj mi wybaczcie. I statek ten przez 30 lat pływał po morzach i oceanach. Był nawet w Honolulu i na Wyspie Wielkanocnej. Później natomiast służył już tylko do celów muzealnych, czyli stoi tutaj ponad 50 lat. Można go zwiedzić za jedyne 5 euro. W tej chwili jest zamknięty z powodu koronawirusa, z tego co wiem. Ale gdy to wszystko się skończy, to ja właśnie chciałabym porobić takie fajne filmy w lecie, w słońcu, z wszystkich tych miejscowości, tylko ciągle coś. Jak nie koronawirus, to brak pogody, bo pogoda w Belgii jest zmienna. Przeważnie jest to deszcz i pada. No ale miejmy nadzieję, że w końcu upoluję jakoś ładniejszą pogodę i spełnię moje wszystkie plany. <laughs> Nie wiem, czy uda mi się nagrać jakiś profesjonalny blog, bo nawet nie potrafię montować tych filmów. No ale może się nauczę. Mikrofon już mam, więc wszystko przede mną. Także lecimy dalej.
Lecimy dalej. Zapomnieliśmy, że jest tutaj jeszcze drugi statek muzeum, czyli słynna Amadina, w której znajduje się w środku inscenizacja miasteczka rybackiego, więc też warte polecenia. Też wstęp kosztuje jakieś tam symboliczne kilka euro, więc nie jest to drogo. I w tej chwili jesteśmy już w miejscu, gdzie po prawej stronie znajdują się budki, w których sprzedawane jest jedzenie. Jest to taka ulica Nabrzeże Rybne, Visserkaai. I w dzień sprzedawane są tu różne przysmaki. Pokaż choinki, choinki. O, choinki mamy. I w takich starych donicach, jak za komuny w Tomaszowie Lubelskim, kwiatki na rondzie, to tutaj poustawiane są choinki na święta. Tu będzie ulica zamknięta, ale zobaczę, czy da się wjechać, bo jesteśmy dosłownie prawie przy porcie. No i takiego. A nie, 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 jest tu opcja. Wjedziemy sobie tędy, zobaczymy, co będzie. Na razie ciemno. O, mamy świąteczny klimat. Mieliśmy chodzić na piechotę, ale jest 6 stopni tylko na plusie, a nam jest zimno. Jakoś tak odzwyczailiśmy się. Ja myślę, że zaraz zaparkujemy sobie gdzieś i wysiądziemy. Tutaj w tej chwili widzimy miejsce, gdzie odbywa się jeden z targów, czwartki i soboty. Tu jest zaraz niedaleko Wapenplein, Plac Broni i tutaj ten Mainplein czy coś takiego oraz łącząca je uliczka po lewej tutaj. Patrzę, gdzie można jechać, wiesz, żeby nie wjechać gdzieś. A chyba da się. Dobra, jadę. Jedziemy z jednego placu na drugi. Tu odbywają się w każdy czwartek, sobotę i niedzielę targi. Można kupić warzywa, owoce, wszystko. A w niedzielę odbywa się targ kwiatowy od 7 rano do 13 i te targi były wstrzymane z powodu koronawirusa. A tu już mamy Wapenplein i niestety tam chyba nie można wjechać, ale zaraz tam pójdziemy. Te targi były wstrzymane z powodu koronawirusa. Niemniej jednak 3 grudnia teraz Belgię troszeczkę odmrożono. W Belgii po ponad miesięcznym lockdownie 3 grudnia z powrotem otworzono tak zwane, śmieliśmy się z tego, sklepy zbędne, czyli można z powrotem pójść kupić ubrania, <laughs> buty czy jakieś takie rzeczy, które nie są żywnością. A w tej chwili zatrzymaliśmy się na jednym z placów, gdzie stoi piękna, piękna jak na Belgię, choinka ubrana w zielone światełka i w tej chwili jesteśmy przed kościołem Piotra i Pawła. Wstyd się przyznać, ale jeszcze nie byłam nigdy w środku, także jest jeszcze dużo do nadrobienia.
I doszliśmy już do Wapenplein z taką wysoką wieżą zegarową. Jest to, można powiedzieć, główny, największy taki plac Ostendy, gdzie rok temu było pięknie o tej porze, bo był tutaj domek Świętego Mikołaja. Teraz też coś stoi, zaraz zobaczymy, co to. No i ogólnie było więcej wszystkiego. W tej chwili oświetlony jest tylko pochodzący z XVIII wieku tak zwany muzyczny kiosk. Ośmiokąt wybudowany na środku placu, na którym odbywały się, obok którego odbywały się często koncerty muzyczne. Tak to wygląda. Zaraz zobaczymy, co jest w tym domku. Rok temu stał tutaj domek Świętego Mikołaja, a w tym roku ze względu na koronawirus ubogo. Jeszcze w październiku, tak wszędzie policji, jeszcze w październiku na tym placu był rozłożony wielki kermis, czyli tak jakby, jak można nazwać kermis, co to jest?
Jarmark.
Jarmark, pełno karuzel, zabawy, różne budki z grzanym winem, jedzeniem, kiełbaskami. A, mamy domek Świętego Mikołaja, Huis van de Kerstman. Chociaż ten domek został. I to miejsce tętniło życiem w połowie października. I ten kermis miał być do połowy listopada.
Do środka tam wejdź.
Nie wchodzę do środka, bo jeszcze mnie coś ugryzie, boję się. <laughs>
Może to wejść do środka tam.
Myślisz? <laughs> Nie idź tam. Tam się nie chodzi, to musi być otwarte. Tutaj był właśnie ten jarmark i Belgia... Mogę tam wejść? Belgia w którymś momencie z dnia na dzień ogłosiła, że robi lockdown i wszystko, ale fajnie, i wszystko pozamykano. Ten jarmark, my byliśmy w niedzielę, a w poniedziałek już było wszystko zwinięte. Z kilku placów wszystko poskładali w ciągu 2 dni. No niestety. Ale jeszcze się najadłam pączków. Obżarłam się jednym słowem. Tak wygląda domek Świętego Mikołaja w środku. No, taka atrakcja. A oprócz nas była tu chyba tylko jedna jakaś para przebiegła szybko przez plac. No i co? W Belgii wszelkie obostrzenia. Musimy nosić maski. Maskę mam. Musimy zachowywać odstęp. Ten 1,5 metra, tak? Mam maskę, żeby nie było, że nie.
No tak jak chyba wszędzie. Cała starówka, wszędzie obowiązują maski. Ten budynek okrągły, ośmiokątny w tej chwili jest obiektem chronionym, bo jeszcze były pomysły, żeby go stąd w latach 70. wyrzucić, żeby był plac. O, a teraz mamy tutaj ulicę, która ciągnie się tak osiowo przez środek. No i mamy światełka i nic więcej na tych ulicach, ozdoby świąteczne. W prawo i w lewo. Natomiast to, co pokażę teraz, zrobili sobie plac budowy, a rok temu można było podziwiać do 5 stycznia piękny, <laughs> teraz jest plac budowy, ale rok temu tutaj był ten słynny świąteczny tunel, który co godzinę od 16 czy 17 dawał koncert świateł. Więc w tym roku nie ma nic, po prostu żeby ludzie się nie zbierali do kupy i żeby nie przenosić koronawirusa. I oczywiście, jak to w Belgii, musiał nam te ostatnie kilka minut spaceru w mrozie sześciostopniowym na plus spaskudzić deszcz, no bo deszcz musi być, nikt nie pyta, ale musi. A właśnie zbliżamy się do budynku, który jest chyba najbardziej oświetlony po prawej. Budynek kasyna. I zaraz też spróbujemy gdzieś na chwilę stanąć. Jesteśmy w tej chwili na Alei Leopolda, czyli ukochanego króla Belgów, który im zasponsorował Kongo. A zbliżamy się teraz do miejsca, gdzie w tamtym roku od końca listopada do początku stycznia odbywał się ten świąteczny jarmark. Tak jak w każdym mieście bożonarodzeniowy jarmark odbywał się też w Ostendzie, tutaj u nas, i w innych miejscach. Właśnie tutaj po prawej, w tym parku Leopolda. No w tej chwili jest tu ciemno. Normalnie stało tutaj koło 50 budek z jedzeniem. Było wielkie lodowisko, na którym do późnych godzin wieczornych bawiły się dzieci i można było tutaj odnaleźć taką atmosferę świąt. No i szczerze mówiąc, znowu widzimy Mercatora, czyli statek, którego nazwa pochodzi od twórcy kartografii. W No w ogóle na świecie. Mercator to był ten, który wynalazł atlas, tak? I tą całą siatkę ułożył równoleżników, południków i tamtych innych jeszcze, więc musieliśmy się przez niego więcej uczyć. I zaraz jeszcze na ostatnią scenę przed pójściem do chałupy podjedziemy sobie pod kasyno i tam wyjdziemy na chwilę. I bądź pan tu mądry i pisz wiersze. I zaczęło lać. Wyszłam tylko z samochodu na chwilę, żeby lać i wiać, uchwycić budynek kasyna, które też zostało wybudowane jeszcze w XVIII wieku i to już jest trzeci budynek kasyna. Ono stoi nad samym morzem i obecnie pełni rolę sali koncertowej na około 2000 osób. No i oczywiście jest kasynem. Stoi sobie w centralnym miejscu Ostendy przy takim fajnym, starym komunistycznym, ja to mówię komunistycznym, jak jest coś z lat 70., hotelu Andromeda. Deszcz właśnie mnie leje. Stanęłam jak głup na awaryjnych. No i tak zakończył się świąteczny klimat, poszukiwanie świątecznego klimatu. W skali od 1 do 5? Oj, chyba jakieś 2. Zobaczymy, co będzie jutro w Brugi, w mieście UNESCO. Także zapraszamy jutro do Brugi. Idziemy do domu, deszcz pada, tu jest najlepszy klimat świąteczny. Tu bąbelki, tu Mikołaj. Cicho, sucho, póki co. I nawet <laughs> łańcuszki. Tak sobie tutaj Belgowie umajają.
No pójdź, pójdź.
Trzymaj. I nasza przepiękna choinka.
Zakładowa.
I to by było na tyle. Oceniamy świąteczny klimat na 2. Jutro szukamy dalej.